Wizytówki, ulotki, plakaty, banery, pieczątki, gadżety reklamowe. Druk, ksero, oprawy prac, skanowanie, laminowanie, faks VHS na DVD, kafejka internetowa. To wszystko w jednym miejscu. Cyberkultura, ulica Barlickiego 14, Kutno.
Aquapark Kutno, wodne atrakcje w zasięgu ręki, basen rekreacyjny, rozgrzewkowy, sportowy oraz brodzik dla dzieci. Rury, zjeżdżalnie, masaże wodne, sauny i solaria. Squash, kręgle, fitness. Aquapark Kutno. Do zobaczenia. www.aquaparkkutno.com.
Dzień dobry Państwu, Kamila Samojło. Dzisiaj mamy poniedziałek, 5 grudnia, a imieniny obchodzą Bartosz, Feliks, Jan i Krystyna. Dziś obchodzimy Międzynarodowy Dzień Wolontariusza. Zaczynamy wiadomości dnia. W weekend na deskach Kutnowskiego Domu Kultury odbył się koncert I Ty możesz zostać świętym Mikołajem, w którym udział wzięły dzieci w wieku od 3 do 10 lat. Maluchy prezentowały przygotowane przez siebie wierszyki, piosenki i krótkie scenki teatralne. Przed publicznością do obejrzenia było aż 41 występów i wielki finał, w którym zwycięzcą, podobnie jak Mikołajem, był każdy. W Domu Pomocy Społecznej w Kutnie odbyły się warsztaty przy twórczym stole ozdoby bożonarodzeniowe, realizowane przez Stowarzyszenie Laris we współpracy z jednostkami pomocy społecznej w ramach programu Pora na Seniora. Podczas warsztatów uczestnicy wykonali ozdoby bożonarodzeniowe z papieru kolorowego, brystolu, dodatków pasmanteryjnych takich jak wstążki, koraliki, cekiny, brokat. Nie zabrakło też wizyty świętego Mikołaja, który wręczył wszystkim mikołajkowe prezenty. I 12 grudnia o godzinie 10 w Centrum Teatru Muzyki i Tańca odbędzie się ostatnie spotkanie z serii Podwieczorek z. Bohaterką ostatniego w tym roku spotkania prowadzonego przez Leszka Bonara będzie piosenkarka Danuta Błażejczyk. Artystka zadebiutowała w Opolu w 1985 roku piosenką Taki cud i miód, za co jury uhonorowało ją nagrodą specjalną za indywidualność artystyczną.
Do tragicznego wypadku doszło w sobotę około godziny 7:20 na autostradzie A1 w kierunku Gdańska pomiędzy węzłami Kutno Północ a Kowal. Policjanci pod nadzorem prokuratury wyjaśniają okoliczności wypadku, do którego doszło w sobotę na autostradzie A1 w miejscowości Juków, gmina Łanięta. Według wstępnych ustaleń kierujący lawetą zauważył w rowie Toyotę, która z nieustalonych na chwilę obecną przyczyn dachowała. Chcąc udzielić pomocy osobom znajdującym się w niej, zatrzymał swój pojazd na pasie awaryjnym. W pewnym momencie w stojącą lawetę uderzyła Kia Ceed, która stanęła w płomieniach. W wyniku tego zdarzenia pasażer Kii, 50-letni mężczyzna, poniósł śmierć na miejscu, natomiast ciężko rannego kierowcę śmigłowcem przetransportowano do szpitala w Płocku. Do szpitala trafiły również dwie osoby wyciągnięte ze znajdującej się w rowie Toyoty. Widzący ten tragiczny wypadek kolejni kierowcy zatrzymywali swoje pojazdy, m.in. kierowca Skody i Toyoty, w które uderzył jadący w tym samym kierunku samochód ciężarowy Volvo. W wyniku tego zdarzenia nikt nie odniósł obrażeń. Przypominamy o trwającej akcji Zima. Pracownicy MOPS-u monitorują miejsca, w których mogą znajdować się osoby zagrożone wychłodzeniem lub zamarznięciem. Wiele zależy także od Państwa obserwacji.
Trwa akcja Zima 2016-2017.
Akcja Zima jest skierowana przede wszystkim do osób bezdomnych i osób, które przebywają w trudnych warunkach mieszkaniowych, ale także do osób starszych, chorych, samotnych, które również mogą potrzebować pomocy, czy to w zakupie opału, czy to w innych sytuacjach życiowych, w których się znalazły. Także apelujemy do wszystkich mieszkańców Kutna, jeżeli widzicie takie osoby, jeżeli znacie w swoim otoczeniu osoby, które wymagają pomocy, prosimy o zgłaszanie informacji na ich temat do Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, a także do policji, do Straży Miejskiej i zawsze można dzwonić pod telefon alarmowy 112.
Aktualnie w domu noclegowym przebywa 31 mężczyzn i jedna kobieta. Dom noclegowy dysponuje jednym wolnym miejscem i 5 dostawkami. Pracownicy kontaktują się także z ośrodkami pomocy społecznej w innych miejscowościach. Wiele bowiem osób pochodzi spoza Kutna.
W ramach interwencji są wydawane także ciepłe posiłki przez stołówkę Dziennego Domu Pobytu w MOPS-ie. Jest to ciepła zupa, która jest przekazywana do noclegowni. Są to obiady i jest to gorąca herbata.
MOPS na bieżąco prowadzi akcję pomocową dla osób potrzebujących. Osoby, z którymi spotykają się pracownicy socjalni, są informowane o formach pomocy, z których mogą skorzystać.
Ponadto pracownicy socjalni cały czas monitorują miejsca, w których mogą przebywać osoby bezdomne, podejmują różnego rodzaju działania. Do tej pory były to takie działania jak wydawanie ciepłej odzieży, ręczników, butów, posiłków, gorącej herbaty. Także współpraca z tymi osobami, która polegała na skierowaniu na leczenie, pomocy w wyrobieniu dowodu osobistego.
Pomoc w uzyskaniu także ubezpieczenia zdrowotnego, konsultacje medyczne, kontakty z rodziną. Oczywiście cały czas pracownicy kontaktują się z Komendą Powiatową Policji i Komendą Straży Miejskiej w Kutnie.
Apelujemy także do Państwa o zgłaszanie miejsc, w których mogą znajdować się osoby potrzebujące pomocy.
Sobotnie przedpołudnie w Kutnowskim Domu Kultury malowało się w niebieskich barwach. Wszelkie jego odcienie w postaci ponad 20 rodzin złączyły się w akcie solidarności z okazji obchodów Europejskiego Tygodnia Autyzmu. Grupa Wsparcia Wiatrak wraz z Kutnowskim Domem Kultury zorganizowała Niebieskie Mikołajki. Podobnie jak Niebieski Marsz, są one przejawem solidarności z dziećmi doświadczonymi autyzmem i promocji w świadomości społeczności lokalnej problemu, z jakim borykają się ich rodzice.
Spotykamy się to głównie, żeby bardziej się poznać, żeby zbliżyć się jak gdyby z naszymi problemami, ale też podzielić radościami. Jest to dla nas bardzo ważne spotkanie, ponieważ na co dzień nie mamy możliwości tak się spotykania. Spotykamy się z różnymi problemami wśród społeczeństwa, bo nie do końca autyzm jest jeszcze jak gdyby rozumiany i akceptowany. W związku z tym tutaj czujemy się bardzo swobodnie, ponieważ mamy ten sam problem, który nas łączy.
Dzieci wraz z rodzicami mogły wyszaleć się artystycznie, plastycznie i muzycznie. Przygotowano też poczęstunek i oczekiwane prezenty.
My jako Dom Kultury troszeczkę tutaj pomagamy im zorganizować. Będzie Święty Mikołaj, są prace plastyczne, ale przede wszystkim to jest taka okazja, żeby sobie usiąść, porozmawiać, poopowiadać i pobyć razem.
W tym roku, podobnie jak w ubiegłym, przyszło ponad 40 osób. Inicjatorka grupy wsparcia Wiatrak, Marzena Woźniak, z niekrytą satysfakcją opowiadała, że z każdym rokiem spotkania w Kutnowskim Domu Kultury cieszą się coraz większą frekwencją i zainteresowaniem społeczeństwa.
Jeśli chodzi o rodziny, to są z całego powiatu, bo jest to i Łęczyca, i Krośniewice, i Żychlin, tak, Kutno, Strzelce, w związku z czym jest to cały obszar powiatu.
13 grudnia w Centrum Teatru Muzyki i Tańca od godziny 9 trwać będą przesłuchania 10. Festiwalu Kolęd i Pastorałek. Kutnowski Dom Kultury i Regionalne Towarzystwo Muzyczne w Kutnie zapraszają dzieci do wzięcia udziału w konkursie. 18 grudnia podczas Wigilii przed ratuszem na scenie na placu Marszałka Józefa Piłsudskiego odbędzie się koncert galowy, ogłoszenie wyników oraz wręczenie nagród. Uczestnikami konkursu mogą być soliści i zespoły wokalne z przedszkoli, szkół podstawowych, gimnazjów i placówek kultury z Kutna i okolic. Regulamin dostępny jest na stronie Kutnowskiego Domu Kultury. Na dziś to wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Ja się z Państwem żegnam. Zapraszam jeszcze na prognozę pogody i do zobaczenia jutro.
W nocy zachmurzenie umiarkowane, temperatura -2 stopnie w całym regionie. Ciśnienie wyniesie 1011 hektopaskali. W dzień częściowo słonecznie z przelotnymi opadami śniegu, temperatura 3 stopnie w całym regionie. Ciśnienie wyniesie 1014 hektopaskali. W nocy przejściowe zachmurzenie, temperatura -3 stopnie w całym regionie. Ciśnienie wyniesie 1023 hektopaskale.